Paragraf jedenasty, który dla instalacji nie I P P C ma odesłanie do konkluzji, do B A T-ów, dotyczy tylko instalacji istniejących, proszę Państwa. Nie mamy odpowiednika tego przepisu dla instalacji, które się dopiero uruchomią, które dopiero uzyskują pozwolenia. Czyli instalacja nie I P P C, która będzie rozpoczynała pracę po wejściu w życie rozporządzenia, uzyskiwała pozwolenia, ona nie ma wymogu spełniania wymagań konkluzji B A T. Szanowni Państwo, w naszym rozporządzeniu mamy jeszcze dwa ciekawe przepisy. Te przepisy to jest paragraf dziesiąty i paragraf jedenasty. To są przepisy, jedenastka to jest, e, przepis przejściowy dotyczący instalacji nie I P P C, a dziesiątka jest to przepis, który mówi, że instalacje wymagające uzyskania pozwolenia zintegrowanego podlegają pod konkluzję B A T. Przedziwnej urody przepis, ale diabeł tkwi w szczegółach, bo proszę zobaczyć, do prowadzenia procesów mechaniczno-biologicznego przetwarzania niesegregowanych, zmieszanych odpadów komunalnych w odniesieniu do instalacji, dla których jest wymagane uzyskanie pozwolenia zintegrowanego, stosuje się konkluzje dotyczące najlepszych dostępnych technik B A T w zakresie mechanicznego lub biologicznego przetwarzania odpadów, określone w decyzji wykonawczej komisji i tak dalej, i tak dalej. I teraz o co chodzi, proszę Państwa, w tym przepisie? Niestety nie wiem. Nie wiem, ale się domyślam, albo nie wiem i to, co mi się wydaje, niekoniecznie jest prawdziwe. Dlaczego? Ano dlatego, że instalacja I P P C wymagające uzyskania pozwolenia zintegrowanego mają obowiązek być eksploatowane zgodnie z konkluzjami B A T na podstawie przepisów prawa ochrony środowiska. Więc dlaczego minister klimatu i środowiska wprowadził paragraf dziesiąty? Jaki jest tego cel? Mógłbym przypuszczać, że celem jest wprowadzenie innych wymagań prawnych, aniżeli wynikają z prawa ochrony środowiska i z całej konkluzji. Jeżeli innych, jeżeli bardziej szczegółowo, no to zerknijmy na ten paragraf dziesiąty bardziej szczegółowo i dostrzeżmy, że jest tu informacja, że stosuje się konkluzje dotyczące najlepszych dostępnych technik B A T w zakresie mechanicznego lub biologicznego przetwarzania odpadów. Aha. Czyli jest tu mowa nie o całych konkluzjach, nie całej decyzji, ale o konkretnych B A T-ach, o konkretnych najlepszych dostępnych technikach.
Może to coś z tego wynika. Kolejny przepis. Jakby za chwilkę rozszerzę tą myśl, ale zwróćmy uwagę na paragraf jeszcze jedenasty. Otóż paragraf jedenasty jest to przepis przejściowy. Przepis przejściowy, który w swej treści zawiera odesłania. Odesłania do wcześniejszych paragrafów i ustępów i odnosi się on do instalacji, dla których nie jest wymagane uzyskanie pozwolenia zintegrowanego, w których przed dniem wejścia w życie rozporządzenia były prowadzone procesy mechaniczno-biologicznego przetwarzania niesegregowanych zmieszanych odpadów komunalnych i te instalacje powinny spełniać wymagania określone. I mamy tu następujące przepisy przywołane. Paragraf trzy, ustęp cztery, paragraf cztery, ustęp jeden, paragraf sześć, ustęp jeden oraz paragraf dziesięć, czyli ten mówiący o najlepszych dostępnych technikach procesu mechanicznego i biologicznego w terminie do dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Z tego przepisu wynika kilka rzeczy. Po pierwsze, dotyczy on instalacji nie I P P C, po drugie funkcjonujących, po trzecie jest okres przejściowy, po czwarte mamy szczegółowe odesłanie. I teraz rozszyfrowując te szczegółowe odesłania, zwróćmy uwagę, że mamy obowiązek w tych instalacjach rozładowywać odpady w budynku. Tak? Bo mamy odesłanie do paragrafu trzeciego, ustęp czwarty. I to wydaje się zrozumiałe przy całej idei tego rozporządzenia. Ale mamy także odesłanie, szanowni państwo, do paragrafu czwartego, ustęp pierwszy. To jest ten przepis, który mówi, jakie odpady po procesie mechanicznym uzyskujemy, ale z grupy dziewiętnaście dwanaście, z podgrupy dziewiętnaście dwanaście. Wspominałem Państwu, że katalog jest zamknięty. Nie ma tam w szczególności. I dopiero na zasadzie wyjątku, odstępstwa, mamy w paragrafie czwartym ustęp piąty. Mamy na zasadzie wyjątku ustęp drugi, trzeci, mówiący, że inaczej frakcje możemy podzielić w dziewiętnaście, dwanaście, dwanaście, gdzie indziej ustawić granicę między podsitową frakcją a nadsitową. A tutaj nie mamy tego odesłania. Mamy literalnie tylko do ustępu pierwszego. Czyli istniejąca instalacja, ona musi się dostosować, ale może wytwarzać tylko odpady z podgrupy dziewiętnaście dwanaście. Opakowaniówki nie może, budowlanych nie może, zużytego sprzętu nie może, baterii nie może. Nie ma możliwości, bo nie ma odesłania, a katalog jest zamknięty.
Kolejne odesłanie, jeżeli prowadzimy proces biosuszenia. Mamy odesłanie do ustępu pierwszego, który mówi, ile proces biosuszenia trwa, gdzie jest prowadzony i tak dalej. Ale nie mamy już odesłania, jakie odpady powstają. Być może lepiej, że nie mamy literalnie wskazane, być może mogą powstawać, a nie muszą jakby tak wąsko. Ukoronowanie owych odesłań, odesłanie do paragrafu dziesiątego, czyli mówiącego o konkluzjach B A T. I teraz w przedziwny sposób instalacja nie I P P C na podstawie paragrafu jedenastego rozporządzenia zobowiązana jest spełniać wymagania konkluzji dotyczących najlepszych dostępnych technik w zakresie mechanicznego lub biologicznego przetwarzania odpadów. Czyli sekcja druga i trzecia bez odesłania do sekcji pierwszej, bez odesłania do ogólnych zasad. A to jest bardzo istotne. Jeszcze jedna bardzo ciekawa rzecz. Proszę zauważyć, że paragraf jedenasty, który dla instalacji nie I P P C ma odesłanie do B A T-ów, dotyczy tylko instalacji istniejących, proszę Państwa. Nie mamy odpowiednika tego przepisu dla instalacji, które się dopiero uruchomią, które dopiero uzyskują pozwolenia. Czyli instalacja nie I P P C, która będzie rozpoczynała pracę po wejściu w życie rozporządzenia, uzyskiwała pozwolenia, ona nie ma wymogu spełniania wymagań konkluzji B A T, bo nie mamy przepisu nakazującego to. Mówię o instalacji nie I P P C. Przechodząc do konkluzji B A T, przechodząc do analizy tego naszego paragrafu dziesiątego, pośrednio paragrafu jedenastego, jakie konkluzje my stosujemy? Dlaczego? Bo jeżeli Państwo spojrzą na decyzję komisji, to wydawać by się mogło, że idziemy sobie do sekcji trzy cztery, która mówi o konkluzjach w procesach mechaniczno-biologicznych i nic nas więcej nie interesuje. No ale, tak jak powiedziałem, analizując, po co w ogóle jest ten przepis, to on odsyła nas do najlepszych dostępnych technik w zakresie mechanicznego lub biologicznego e, przetwarzania odpadów. Skoro tak, nie do całej decyzji, no to które sekcje, które baty dotyczą procesów mechanicznych, które biologicznych? Proszę zobaczyć, że procesy mechaniczne to jest cała sekcja druga, procesy biologiczne to cała sekcja trzecia. Mamy największą sekcję pierwszą ogólną i do niej nie mamy w dziesiątce odesłania przepisów e, decyzji w sposób ogólny.
Czyli sekcja druga, sekcja trzecia, a nie tylko trzy cztery. No dobrze, jeżeli mamy odesłanie do sekcji drugiej, do sekcji trzeciej, to w tych przepisach mamy istotną rzecz, to znaczy do czego się stosują konkluzje w odniesieniu do mechanicznego przetwarzania odpadów. Proszę zobaczyć na zdanie wstępne. O ile nie stwierdzono inaczej, konkluzje dotyczące B A T przedstawione w sekcji drugiej mają zastosowanie do mechanicznego przetwarzania odpadów, gdy nie jest ono połączone z przetwarzaniem biologicznym, a dodatkowo do ogólnych konkluzji B A T w sekcji pierwszej. Czyli jakbym analizował samą decyzję komisji, to bym powiedział, ok, mechanika mnie co do zasady nie interesuje, przeskakuję na trzy cztery, zobaczymy, co ono mi przyniesie. Minister odesłał mnie wyraźnie do sekcji drugiej. No dobrze, teraz nie odesłał mnie do sekcji pierwszej, a zdanie wstępne z sekcji drugiej odsyła mnie do sekcji pierwszej. Czy stosować baty ogólne? Czy stosować, proszę Państwa, bat czternaście litera D? Tak znamienity i, i budzący przerażenie w czasach, gdy konkluzję B A T wdrażaliśmy, mieliśmy ten okres przejściowy. Sekcja trzecia. O ile nie stwierdzono inaczej, konkluzje dotyczące B A T przedstawione w sekcji trzeciej mają zastosowanie do biologicznego przetwarzania odpadów, a dodatkowo do ogólnych konkluzji dotyczących B A T w sekcji pierwszej. Konkluzje dotyczące B A T w sekcji trzeciej nie mają zastosowania do przetwarzania odpadów płynnych na bazie wody. Idziemy do trzy cztery, do czego naturalnie byśmy poszli. O ile nie stwierdzono inaczej, konkluzje dotyczące B A T przedstawione w niniejszej sekcji mają zastosowanie do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów, a dodatkowo do ogólnych konkluzji dotyczących B A T w odniesieniu do biologicznego przetwarzania odpadów, o których mowa w sekcji trzy jeden, konkluzje dotyczące B A T w odniesieniu do tlenowego przetwarzania odpadów sekcja trzy dwa oraz beztlenowego przetwarzania odpadów sekcja trzy trzy mają zastosowanie w stosownych przypadkach do mechaniczno-biologicznego przetwarzania odpadów. Czy tylko trzy jeden, trzy dwa, trzy trzy i trzy cztery? Co z sekcją drugą? Proszę zobaczyć, jeżeli Państwo zerkną na sekcję trzy jeden chociażby, do której naturalnie byśmy nie poszli. Mamy trzy jeden ogólne konkluzje w odniesieniu do biologicznego przetwarzania odpadów, trzy jeden jeden ogólna efektywność środowiskowa, trzy jeden dwa emisje do powietrza, trzy jeden trzy emisje do wody i zużycie wody. To jest szczególnie trudne pytanie w stosunku do instalacji nie I P P C, które jako istniejące powinny się dostosować. Czyli Dostosowuję się w zakresie gospodarki odpadami, a nagle mam wkładany B A T A L dotyczący emisji do powietrza. W stosunku do, do instalacji I P P C musimy zwrócić uwagę na przepisy prawa ochrony środowiska. Zgodnie z przepisami prawa ochrony środowiska, artykułem dwieście dwa, dwieście cztery, e, artykułem, proszę Państwa, dwieście jedenaście, mamy odesłanie do decyzji komisji w zakresie konkluzji B A T, ale mamy trzy rzeczy z tych przepisów nam wynikają. Po pierwsze, ogólna zasada wyrażona w artykule dwieście dwa ustęp jeden, że w pozwoleniu zintegrowanym ustala się warunki emisji bez zalecania jakiejkolwiek techniki czy technologii. Ogólna zasada z POSIA. Natomiast patrząc na odesłanie do konkretnych, najlepszych dostępnych technik, sekcja druga, sekcja trzecia, tam mamy techniki. Czy z tego wynika, że mamy obowiązek je stosować? Wprost. Dla przykładu mamy techniki związane z oczyszczaniem gazów z części mechanicznej. Jeżeli spojrzymy na to, nie mamy tam miejsca na biofiltr. Jeżeli chciałbym z hali gazy oczyścić na biofiltrze, patrząc na konkluzję B A T, na B A T dotyczące mechanicznego przetwarzania odpadów, nie mam na to miejsca. Czy o to chodziło ustawodawcy? Ja tego nie wiem. Jak spojrzymy na prawo ochrony środowiska, to z niego wynika, proszę Państwa, że decyzja Komisji Europejskiej jest dla nas wiążąca w zakresie B A T A L i monitoringu, nie technik. To, że ona nie jest wiążąca i że to nie jest żadna interpretacja przepisów prawa ochrony środowiska, wynika z samej decyzji, bo w uwagach ogólnych, które są przed częścią ogólną, przed sekcją pierwszą, mamy zastrzeżenie. Techniki wymienione i opisane w niniejszych konkluzjach dotyczących B A T nie mają ani nakazowego, ani wyczerpującego charakteru. Dopuszcza się stosowanie innych technik, o ile zapewniają one co najmniej równomierny poziom ochrony środowiska. No tak, ale jeżeli bym miał ogólne, proszę Państwa, odesłanie do decyzji, to wtedy bym przeczytał to zastrzeżenie. Ale jeżeli ja mam odesłanie tylko do sekcji drugiej lub do sekcji trzeciej, to ja nie mam podstaw do przejścia na to założenie. Nikt mnie tam nie odesłał.
Proszę zobaczyć, że w paragrafie dziesiątym minister nie posłużył się takim niedookreślonym zwrotem jak odpowiednio. On nie dał nam prawa odpowiednio zastosować najlepsze dostępne techniki. On nam nakazał je zastosować. Jeżeli spojrzymy na projekt uzasadnienia, na uzasadnienie do rozporządzenia, to tylko w jednym miejscu, na stronie dziewiątej, mamy wspomniane o konkluzjach B A T. Nie mamy o konkluzjach B A T, o odesłaniu do B A T-ów wspomniane w O S R-ach, tylko w uzasadnieniu. I co napisał ustawodawca? Dodano odniesienie do odpowiedniego zastosowania konkluzji dotyczących najlepszych dostępnych technik B A T w odniesieniu do przetwarzania odpadów, na przykład emisji zanieczyszczeń do powietrza, tabela sześć siedem B A T trzydzieści cztery. Odpowiedniość polega na zastosowaniu B A T stosownie do prowadzonego procesu, to jest wymogów odnoszących się do procesu biologicznego przetwarzania odpadów, to jest wymogów odnoszących się do procesów mechanicznego przetwarzania odpadów. Tyle tylko, że już później z samego rozporządzenia ani owa odpowiedniość nie wynika, ani nawet nie wynika, aby prawodawca wiedział, co jest w konkluzjach B A T. Wiedział, jak one są zbudowane, jak są przejścia i zależności pomiędzy sekcją drugą, sekcją trzecią, wewnętrznie w sekcji trzeciej, jak to sekcja trzy cztery, która jest dla nas najbardziej właściwa, odsyła do trzy jeden, trzy dwa, trzy trzy, jak to sekcja druga wyklucza sama siebie, jeżeli mamy powiązanie z procesem biologicznym. A przypominam, paragraf trzeci, ustęp pierwszy rozporządzenia, zintegrowany proces mechaniczny i biologiczny. Więc tu są, proszę Państwa, bardzo duże problemy interpretacyjne. Ale idąc dalej, jeżeli jestem instalacją I P P C, mam pozwolenie zintegrowane, chcę nawet się dostosować albo dostosowuję się do rozporządzenia. I teraz tak, mam przepisy prawa ochrony środowiska, które odsyłają mnie do konkluzji B A T. To odesłanie wiążące jest jedynie w zakresie B A T A L i monitoringu, nie technik. Dalej mam zapis decyzji mówiącej, że nie ma wiążącego ani wyczerpującego charakteru i mam rozporządzenie, które nie odsyła mnie do całych konkluzji, tylko do ich określonych fragmentów, pomijając uwagi ogólne, pomijając ogólne najlepsze dostępne techniki. I teraz jaka jest hierarchia aktów prawnych, jak w którą stronę prowadzić wykładnię przepisów, żeby wiedzieć, co zastosować. Bo proszę zerknąć, jeżeli spojrzymy na traktat o funkcjonowaniu Unii Europejskiej, który mówi nam, jakie akty prawne obowiązują, jakie są wydawane przez Unię, mamy decyzję. Jest powiedziane, że decyzja wiąże w całości. Decyzja, która wskazuje adresatów, wiąże tylko tych adresatów. Co do zasady, decyzja nie jest skierowana do ogółu. Ona musi mieć adresatów. Żeby decyzja komisji obowiązywała instalacje, prowadzących instalacje, musiał być przepis przenoszący ją do krajowego porządku prawnego. Ten przepis jest w prawie ochrony środowiska. O tym sobie powiedzieliśmy. Natomiast ten przepis także jest w rozporządzeniu. Czy można poprzez rozporządzenie odesłać do decyzji Komisji Europejskiej, skoro poprzednio robiono to na poziomie ustawy? Czy to odesłanie w rozporządzeniu, które jest dużo nowsze od ustawy, od przepisów wprowadzających, czy ono doprecyzowuje i nadaje nowe spojrzenie, nowe zasady wykładni tych przepisów? Ja tego z rozporządzenia i z uzasadnienia do rozporządzenia w żadnym wypadku nie wiem. I niestety obawiam się, że praktyka będzie bardzo różna w różnych województwach, w różnych organach i przy sprawdzaniu funkcjonowania instalacji. Niestety z tym smutnym wnioskiem Państwa pozostawiam. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do zobaczenia. To już wszystko. Do usłyszenia. Zapraszam jeszcze na stronę w w w kropka przemysł i środowisko kropka p l.